Dzisiaj jest trochę mój odcinek, ponieważ A. Są moje urodziny,
Które?
osiemnaste.
<laughs>
B. Pierwszy raz w Australii, pierwszy dzień w Australii i po chorobie nie mogłem jeździć w Nowej Zelandii, pierwszy dzień na rowerze. Więc a, jesteśmy w bike parku w Madenie. Majdenie. Maydena, Maydena, whatever. No i co powiemy, Bartek, co myślisz o miejscówce?
Znaczy, no ja byłem bardzo za tym, żebyśmy tu przyjechali, z tego względu, że tu byłem wcześniej i wydaje mi się, że jest to jest jedna z fajniejszych miejscówek, w których kiedykolwiek byłem, dlatego że w środku absolutnie niczego jest góra, która ma osiemset dwadzieścia metrów przewyższenia i jest na niej sześćdziesiąt tras. Bo tam ja jechałem z gościem e, e, autem e, w busie, to powiedział, że jest sześćdziesiąt tras.
Mhm. Nie?
Jest sześć osób, które są z Kanady, które budują te trasy.
Mhm.
Trasy są przeróżne, od zielonych przez niebieskie, do czarnych, do double diamondów, przez skocznie, przez naturalne jakieś trailsy. Wydaje mi się, że jest naprawdę petarda. Jeździliśmy cały dzień, zjechaliśmy pięć razy i przy piątym razie wszyscy mieli już dosyć.
Generalnie tak. Ja chcę powiedzieć tylko, że jesteśmy na totalnym, totalnym, nie powiem brzydko, ale bociany zawracają.
<laughs>
Nie ma tu niczego. Trzeba dojeżdżać z miasta półtorej godziny najbliższego, które i tak nie jest dużym miastem. Nigdy w życiu nie spodziewałby się nikt, że tutaj jest fajny bike park. Bardzo mało osób. Eee, Jest na pewno coś do polecenia, czego nie znajdziecie w książkach, na internecie.
Tak, zdecydowanie.
Ja jestem w szoku, że tu jest coś takiego i myślę, że to ta miejscówka może eksplodować niedługo. Ludzie się dowiedzą, co tu jest. No i ten las.
Tak.
Dżungla niesamowita, liście, paprotki, palmy wiszące jakieś.
Jakieś drzewa dwustu-trzystuletnie, super takie gęste, takie widoki niespotykane zupełnie, no.
Niesamowite to jest. I, i ciekawa ziemia, dosyć przyczepna, czasami śliska, jak popada.
Tak.
Ale trasy zróżnicowane od takich A-line'ów z dużymi hopami do supernaturalnych, ciężkich e, pro-line'ów.
Ale to ciekawe, że są przeróżne trasy.
A...
Na przykład jechaliśmy jedną trasą, która nazywa się Dirt Church e, i to były takie semi-dirtowe hopy.
Mhm.
Polecieliśmy tam w spedach na rowerach enduro raz i przelecieliśmy wszystkie, a naprawdę hopy były takie dosyć solidne i były tak idealnie zlupowane, prędkość była tak super przygotowana, że, że po prostu się tak naturalnie działo, więc ogólnie ludzie, którzy tu robią te rzeczy, naprawdę wiedzą, o co chodzi.
Generalnie, jeżeli szukasz ciekawej miejscowości, żeby odwiedzić, gdzie mało kto był, ja bym polecał to miejsce. Na pewno nie będziesz zawiedziony.
A jako że Michał ma dzisiaj trzydzieści pięć lat i nie wie, jak się wyrabia, wymawia Maydena, tutaj taki mały upominek masz napisane, mówi się Maydena. Tylko zobacz, czy są w dobrym rozmiarze.
A skąd jak się mówi, jak już napisany Maydena?
<laughs>
Las.
I to jest zdjęcie stąd, bo się właśnie dowiedziałem.
Maydena.
Nie wiem, czy ci będzie pasowało do twoich wspaniałych strojów, natomiast wydaje mi się, że jest okej.
Fist, fist? Będziemy fistować?
Dokładnie. <laughs>
Alright, dzięki.
Jedziemy?
Jedziemy?
Jedziemy, jedziemy. Powtórzymy chyba część tego, co wcześniej, co?
Alright. Ale u góry
A gdzie ty w ogóle jesteś? W Maydenie, co?
Maydena, Australia, trzydzieste piąte urodziny. Jest pięknie.
<laughs>
Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday, Kollbi.
Jest manualik ładny. Szczypta stylu. Ale jest kurde petarda.
A, tutaj
Michał robi podejście pod przeszkodę, która jest czarną na Double Diamondzie. Wszystko jest proste, za wyjątkiem tego, że nie ma jak się rozpędzić i trzeba przeskoczyć z kamienia na kamień. Więc ja już nic nie mówię. Jesteśmy w lesie, który wygląda jak dżungla. Ja nic nie mówię w kontekście tego skoku, bo będę cały czas gadał. No, zobaczymy. Myślę, że styka. O, nie będzie prędkości. No nie do wiary. No ładnie! Znaczy mega.